Bo jak powiedział Musk, z tego co tu widzę, sukces jest niepewny, ale rozrywka gwarantowana.
Pytanie, czy nie będzie to wykorzystywane później stricte do gry.
Dopiero jak to zacznie jako tako funkcjonować, wszyscy będziemy wrzucać do jednego garnka i z niego czerpać, to wtedy te roboty humanoidalne będą się do czegoś nadawać. Cześć, witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy Nixal. Dziś przed nami kolejny odcinek Robotics News w nieco nowym, trochę przejściowym outficie. Nie wiem, jak to nazwać.
W scenerii przejściowej.
O, w scenerii takiej nowej, ale myślę, że za tydzień już będzie lepiej, bo nie widzicie części, może lepiej, że nie widzicie. Ale jak już słyszeliście, ze mną jest Przemek. Cześć, Przemek!
Siemka.
Nie przedłużamy, lecimy z newsami.
News numer jeden, czyli globalna baza zainstalowanych robotów przemysłowych osiągnie szesnaście przecinek trzy miliona do dwa tysiące trzydziestego roku. Według prognoz A B I Research do dwa tysiące trzydziestego roku liczba zainstalowanych robotów komercyjnych i przemysłowych na świecie może osiągnąć szesnaście przecinek trzy miliona, co jest odpowiedzią na wyzwania demograficzne i niedobory siły roboczej w sektorze produkcyjnym. W styczniu dwudziestego czwartego roku amerykańskie Biuro Statystyki Pracy poinformowało o ponad sześciuset tysiącach wakatów w sektorze produkcyjnym w U S A. W Polsce dla odmiany na koniec trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odnotowano sto czternaście przecinek trzy tysiąca wolnych miejsc pracy, co stanowiło wzrost o trzy przecinek jeden procent w porównaniu do drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz o dwa przecinek osiem procent w porównaniu do analogicznego okresu roku poprzedzającego. Chciałbym też podkreślić, że U S A jest około dziesięć razy większe pod kątem ilości, ilości ludności od Polski, a mamy sześciokrotnie mniejszą, sześciokrotnie mniej wakatów pracy.
Mhm.
Czyli tak naprawdę to jest nie, niewspółmierne.
Czyli tak po polskiemu u nas jest lepiej po prostu.
U nas jest gorzej.
Gorzej.
Znaczy ilość wakatów pracy jest sześć razy mniejsza, a mamy dziesięć razy mniej ludzi.
Mhm. Mhm.
Podsumowując, w Polsce mamy trzydzieści sześć milionów ludzi i sto tysięcy miejsc, wolnych miejsc pracy, które no de facto musimy kimś uzupełnić.
Mhm. Bądź czymś. Może być robotem.
Bądź czymś, dokładnie. A w Ameryce mamy trzysta trzydzieści bodajże milionów e, pracowników, ludzi i mamy sześćset miejsc pracy wolnych.
Mhm.
sześćset tysięcy, tak, że dużo.
Tysięcy, że dużo. Czyli jak doszliśmy tutaj poza kamerami, jeżeli rozpatrujemy wolne miejsce pracy jako coś złego, to u nas jest gorzej, ale jeżeli jako wolne miejsce pracy jest potencjałem na to, że jest mniejsze bezrobocie w danym kraju, to u nas jest lepiej.
Tak, u nas jest mniejsze bezrobocie, aczkolwiek no, to jest problem, bo mamy wakaty, które musimy uzupełnić, żeby nasz rynek się rozwijał, żeby, nasza, do naszego, żeby nasze firmy się rozwijały.
Mhm.
Mhm.
Bo jeżeli tego nie uzupełnimy, no to będzie problem z produkcją.
No właśnie wydaje się, że jestem wystarczająco, wystarczająco wiekowy, że mogę przytoczyć to, jak to pamiętam, jak byłem mały.
Mhm.
Jak byłem mały, problemem w Polsce było zbyt wysokie bezrobocie. Teraz się mówi o tym, że jest zbyt dużo wakatów. Czyli doszliśmy na zupełnie przeciwległy skraj tej skali.
Tak.
To jest i dobrze, i źle.
Tak, ale to jest normalny problem, z którym borykają się gospodarki rozwijające się.
Tak, tylko właśnie pytanie, czy my jeszcze jesteśmy gospodarką rozwijającą się, bo mówi się o tym, że robotyzacja jest lekiem na ten problem, a jeżeli chodzi z kolei o robotyzację, to jesteśmy daleko, daleko w tyle, niewspółmiernie do tego problemu, jaki mamy.
Mhm. I właśnie do tego chciałem pić.
Mhm.
Yy, rozpoczęliśmy news od informacji odnośnie prognoz yy, dotyczących ilości za, zainstalowanych instalowanych robotów do dwa tysiące trzydziestego roku. E, U nas ilość wakatów proporcjonalnie jest większa niż w Ameryce.
Mhm.
E, Mówi się o tym, że w Ameryce no ten, to tempo robotyzacji jest znacznie no, większe niż w Polsce. No i pytanie, czy to dobrze wróży, wróży dla Polski.
No właśnie, no wydaje się, że tak chyba średnio, nie?
Bardzo źle. <laughs> jednym, jednym słowem. E, oczywiście z tego badania, z tych prognoz też wynikały inne aspekty, czyli że na przykład takie, że producenci będą musiał, musieli skupić się na gromadzeniu danych i automatyzacji, aby dostosować się do zmian demograficznych. E, istotnym wyzwaniem będzie zachowanie wiedzy plemiennej, tak to niefortunnie zostało nazwane. E, chodzi konkretnie o to, że odchodzący pracownicy mają swój know-how i trzeba będzie go pozyskać, aby on został w firmie.
Mhm.
E, jak sądzisz, co powinniśmy zrobić, co powinna Polska zrobić, aby, aby, aby e, skutecznie wdrażać nowe roboty?
To jest rozwiązanie takie bardziej, nie wiem jakby to nazwać, strategiczne, globalne, żeby spojrzeć na to z perspektywy włodarzy tegoż pięknego kraju. Ja niestety jestem to za krótki, ale jakby mogę jedynie dodać od siebie tyle, że widzę, że doszliśmy do pewnego momentu, w którym u nas już jest dobrze, ale nie mamy planu na to, co dalej. I, i nad tym powinniśmy się zastanowić, bo trochę mam wrażenie, że za mało mówi się o tym, że powinniśmy się robotyzować. Nie mówimy tylko o takiej ciężkiej robotyzacji, chociaż o to też chodzi w tym wszystkim, ale o jakiekolwiek innowacje, automatyzację, jakkolwiek, cokolwiek w wielu obszarach tkwimy jeszcze dwadzieścia lat wstecz i po prostu koniunktura pozwoliła nam rosnąć jako krajowi, globalna, ale co zrobić wiemy.
Mhm. Mhm.
Wszyscy myślę, że wszyscy bezpośrednio zaangażowani w dane problemy, czyli my znamy się na takiej robotyzacji ciężkiej, inni znają się na innej i wiemy, co zrobić.
Mhm.
Problem polega na tym, że nie wszyscy wiedzą, że trzeba to zrobić i to by trzeba było no to jakoś od góry może nacisnąć.
Mhm.
Miłościwie nam panujący może by wymyślili jakieś programy, zachęty, cokolwiek, żeby ludzi edukować, żeby żebyśmy jednak utrzymali ten poziom wzrostu, a nie spadli.
Mhm. Mhm, jasne. Ja jeszcze tutaj dodam od siebie, że odnośnie tej wiedzy plemiennej, niefortunnie nazwanej, sądzę, że know-how, dokładnie, nie?
Czyli tak zwanego know-how po prostu. Mhm.
Sądzę, że jakimś, jakimś rozwiązaniem na ten problem jest tak naprawdę coś, co się nazywa outsourcing inżynierów, coś, co oferujemy, bo proszę sobie wyobrazić, że mamy sytuację, w której my udostępniamy inżyniera, który zna się na robotyzacji i, i pobiera wiedzę od tych pracowników, którzy już powoli zaczynają odchodzić.
Mhm. Mhm.
Czyli kumuluje, kumulujemy tą wiedzę, wdrażamy to w robotyzację i jesteśmy w stanie dzięki temu, dzięki projektowaniu, dzięki planowaniu dalszych kroków, jakichś możliwości robotyzacji, jesteśmy w stanie w przyszłości wykorzystać to i wdrożyć to w roboty.
Czyli innymi słowy, ktoś jest w stanie sobie wynająć załomek wartości kogoś, kto posiada know-how skumulowane z wielu, wielu lat i doświadczenie z danego obszaru, a nie prowadzić takie badania, które mi się zdarzało czasami oglądać, gdy firmy próbują dojść do czegoś, co jest w innej branży na przykład powszechnością i wszyscy wiedzą, jak to działa. Więc tak, unikamy jakby wyważania po prostu otwartych drzwi.
Dokładnie.
I tym pięknym tematem zamknijmy to takie, te, te, te takie tutaj duże dywagacje i przejdźmy do newsa numer dwa, który jest nieco, nieco spokojniejszy, czy jakby bardziej lifestyle'owy.
Przejdźmy do newsa numer dwa. <laughs>
Chiny zorganizują pierwszy na świecie maraton ludzi i robotów. Już w kwietniu tego roku odbędzie się pierwszy na świecie półmaraton, w którym obok dwunastu tysięcy ludzkich biegaczy wystartują humanoidalne roboty z ponad dwudziestu firm technologicznych. Odbędzie się to właśnie w kwietniu tegoż roku w dzielnicy Daxing w Pekinie. Dystans to oczywiście dwadzieścia jeden kilometrów. Kryteria dla robotów muszą mieć humanoidalny wygląd, zdolność do chodzenia lub biegania na dwóch nogach bez kół, wysokość od pół do dwóch metrów oraz minimalną odległość od stawu biodrowego do podeszwy stopy wynoszącą czterdzieści pięć centymetrów. Oczekuje się udziału właśnie dwudziestu firm technologicznych z tymi dwunastoma tysiącami biegaczy. Co ty na to? Jak to widzisz?
Znaczy, i szczerze mówiąc, jeden z kolejnych newsów, może nie będę zdradzał, ale trochę przybliżę to, kto może wygrać. <laughs> Ale co ja o tym myślę?
Mhm.
No myślę o tym, że do końca nie wiem, to bardziej chyba chodzi o popularyzację robotów humanoidalnych, bo ja nie widzę sensu, żeby używać robota humanoidalnego, żeby przebiegł półmaraton, bo półmaraton ja osobiście biegam dla przyjemności, zresztą ty chyba też.
Nie wiem, po co biegam, no.
<laughs> Nie wiem, czy przyjemność z tego czerpiesz, <laughs> ale, ale ja z tego czerpię przyjemność.
Też nie wiem.
No i teraz pytanie, po co to robotyzować? To jakbyśmy robotyzowali grę badmintona na przykład.
Nie wiem, zakładam, że może trochę po to, żeby ktoś poczuł się lepiej, że wyprzedził humanoida, no bo gorzej będzie miał ten, którego humanoid wyprzedzi. Mówi wam to człowiek, którego wyprzedzali już wszyscy chyba.
<laughs> No tak, no ale popularyzacja robotów humanoidalnych to jest moim zdaniem akurat dobry aspekt, ponieważ musimy przybliżać ludziom no tą sylwetkę robota humanoidalnego, żeby on się stał czymś normalnym dla każdego, a nie tak jak w tym momencie czymś, co jest, co robi wow. Nie? Żeby nie, nie, nie budować jakiejś sztucznej ściany między nami i pokazać, że te roboty wcale nikogo nie skrzywdzą, nie urwą nikomu głowy, to nie będzie jakaś, poza, jakaś, jakaś sytuacja apokaliptyczna, gdzie roboty humanoidalne wyciągną nagle pistolet i będą do nas strzelać. No, nie o to tu chodzi. Chodzi o to, żeby one były czymś normalnym, czymś pospolitym, czymś, co pomaga nam w życiu do, normalnym.
Mhm. Każdy, kto biegał po maratony, wie, że w tym nie liczy się wyścig do końca, tylko wyścig samym sobą i raczej ta atmosfera jest taka bardzo wspierająca.
Mhm.
No, robot nie klepnie cię w plecy, nie pomoże ci, żebyś tam zaczął biec, nie powie ci raczej nic dobrego, więc to nie jest wyzwanie z punktu widzenia tego, żeby to jakby coś... To, to jest wyzwanie technologiczne, które pokaz- ma pokazać, że roboty są w stanie się przemieszczać, że są jakieś firmy, które to robią i tak dalej, ale z punktu widzenia biegacza jakby bajer po prostu.
Mhm. Mhm. No taki misiek, który biegnie z tobą.
Misiek, po prostu tak. Równie dobrze, no dokładnie tak.
<laughs> News numer trzy. Robotyczny egzoszkielet pomaga pianistom grać szybciej. Naukowcy z Japonii opracowali robotyczną rękawicę, która porusza palcami pianistów, pomagając im zwiększyć zręczność i pokonać ograniczenia w treningu. Funkcjonalność urządzenia. Ta robotyczna rękawica może poruszać każdym palcem z prędkością do czterech ruchów na sekundę, umożliwiając pianistom wykonanie skomplikowanych wzorców ruchowych szybciej niż są w stanie samodzielnie. W badaniu z udziałem ponad stu doświadczonych pianistów stwierdzono, że po trzydziestominutowym treningu z użyciem egzoszkieletów e, ich prędkość i dokładność gry ulegała znacznej poprawie. Co więcej, te ulepszenia wytrzymy- utrzymywały się nawet po zdjęciu urządzenia, sugerując trwałe zmiany w układzie nerwowym. Interesu- interesujące jest to, że trening jednej ręki z użyciem urządzenia prowadził również do poprawy zręczności w drugiej ręce, wskazując na ogólnoustrojowy wpływ treningu. No właśnie, no i teraz pytanie, co o tym sądzisz?
Świetne, naprawdę wspaniałe. Takie bym chciał.
Yy, znaczy, do, okej, do treningu spoko, fajnie, ciekawe ile coś takiego kosztuje. Yy, pytanie, czy nie będzie to wykorzystywane później stricte do gry? Nie?
No tak wychodzi, że jakby ten pianista miał tam przed wejściem na scenę się tam na tym wytrenować, pomasować i potem wejść i zagrać, nie?
Mhm. No dokładnie, tylko że jeżeli pójdziemy dalej w tym kierunku, to wydaje mi się, że w końcu ktoś wpadnie na genialny pomysł, że a skoro te, ten egzoszkielet jest w stanie mi pomóc w graniu, no to niech mi pomaga w graniu W trakcie grania. <laughs> I wtedy sobie, no wiesz, wykorzystywać to, a to trochę tak spłyci, czy tam umniejszy, umniejszy tym wirtuoz, wirtuozom, tym, tym geniuszom gry na pianinie.
Znaczy na pewno kiedyś będzie, będzie robot, czy jesteśmy już w stanie dzisiaj zbudować robota, który nie dość, że zagra to lepiej, szybciej, bezbłędniej, idealniej, ale nie o to w tym chodzi, nie? Nie po to ludzie chodzą na koncerty, żeby słuchać, jak gra robot.
No dokładnie, bo tak to
Więc jakby brakuje w tym wszystkim emocji i, i tego robot jeszcze w najbliższym czasie raczej nie wykaże.
No właśnie, roboty, czy automaty, czy, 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 czy jakieś boty są w stanie odtwarzać odtwórczo to wszystko.
Mhm.
No a jednak na koncertach na żywo no, też dochodzi do niektórych pomyłek, które później przechodzą do kanonu i, i tak właśnie są grane. Przykładem jest chyba Mark Knopfler, który, który nagrał na jednej płycie utwór w tonacji niżej. Tak się przyjęło i tak zostało.
Zdarza się.
Nie?
Zdarza się.
<laughs>
Czyli innymi słowy, do ćwiczenia warto, ale tak to średnio.
A gdzie byś widział jeszcze takie wykorzystanie takiego...
Ale tak na wizji mam powiedzieć?
<laughs> Nie, wolałem. Dobra, dobra, to nie było pytanie. <laughs>
News numer cztery. Neuralink wszczepia trzeci implant mózgowy u człowieka. Elon Musk ogłosił, że jego firma Neuralink pomyślnie przeprowadziła trzecią implantację interfejsu mózg-komputer u pacjenta, kontynuując postępy w dziedzinie neurotechnologii. Do tej pory Neuralink wszczepił swoje urządzenia trzem pacjentom z planami przeprowadzenia kolejnych dwudziestu do trzydziestu implantacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wszyscy trzej pacjenci podobno przeżyli i funkcjonują dobrze. Podobno. Interfejsy mózg-komputer opracowane przez Neuralink mają na celu połączenie układu nerwowego z urządzeniami, oferując potencjalne terapie dla osób z urazami rdzenia kręgowego lub chorobami neurologicznymi. Neuralink jest jednym z wielu podmiotów pracujących nad tego typu interfejsami. Inne firmy to także Synchron czy BlackRock Neurotech, które również czynią postępy w tej dziedzinie, stosując mniej inwazyjne metody, czyli po prostu nie wiercą ci w głowie. Co ty na to? Dałbyś sobie wszczepić implant?
Tak.
No i bomba!
<laughs> Ostatnio, ostatnio trzymając yy, córkę na rękach, doszedłem do wniosku, że fajnie byłoby mieć taki implant i pisać maile w tym czasie. W sumie poza bujaniem córki nic nie robiłem. To było oczywiście przyjemne, ale jednak
Mhm. Tak, to, to, tego też mi brakowało, gdy bujałem dzieci, że faktycznie jakby to by było spoko.
tak, wykorzyst- można było wykorzystać czas w multitaskingu de facto, bo to, to tu chodzi, nie?
No.
Ale, no ale nie wiem, ja w tym momencie troszkę bym się bał chyba jeszcze. Dałbym sobie wszczepić, ale może nie dziś, jak tak gdzieś ze sto tysięcy, dwieście tysięcy osób sobie wszczepi i wszystko będzie okej, to wtedy mogę. <laughs>
Też mi się tak wydaje. Czyli jesteś na tej krzywej e, odkrywców gdzieś tak bardziej tu.
No nie pierwszy, nie pierwszy.
Nie pierwszy, nie, nie jesteś w tym pionierem.
<laughs> Tak, tak, tak.
No jak ktoś się zapozna z historią pionierów, skąd w ogóle pochodzi to słowo, to zrozumiem, rozumiem, czemu nie chcesz być pionierem.
Mhm.
E, to co? Lecimy do newsa numer pięć.
Tak, yy, możliwości robotów humanoidalnych. W ostatnim czasie yy, Opublikowane zostało wiele filmów, nagrań, w których producenci robotów humanoidalnych szczycą się swoimi osiągnięciami. Przykładem jest robot Optimus od Tesli, którego pokazywaliśmy jakiś czas temu w naszych newsach, który schodził, wchodził po zboczu.
Mhm.
Tu pewnie gdzieś ten filmik Julka wklei.
Mhm.
I teraz było to około miesiąc temu. W połowie stycznia firma Unitree pokazała możliwości swojego robota humanoidalnego, bodajże G trzy, G dwa, jak się nazywa, który biega szybciej, schodzi z wyższych gór, górek, górków, <laughs> górków, ogórków,
Mhm. Pagórków? No.
no i umie grać w piłkę. Co ty na to?
Mhm. Poruszyliśmy poza, poza anteną taki temat związany z tym, na ile to, co widzimy, jest tym, co w rzeczywistości jest. I ja może odbiję piłkę. Jak ty sądzisz?
No moim zdaniem to są stricte zagrywki marketingowe, w których każdy, no nawet była dość głośna sytuacja odnośnie robota Tesli Optimusa na, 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 na imprezie WeRobot, bodajże ona się tak nazywała, gdzie, gdzie roboty były sterowane zdalnie po prostu przez pracowników.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że tutaj też to raczej była, było sterowanie zdalne, a nie jakaś autonomiczna praca. A tu o to konkretnie chodzi. Nie o to, czy jesteśmy w stanie stworzyć robota, który przypomina człowieka i jest sterowany z pilota, bo to nie do końca o to chodzi. Chodzi o to, żeby on był autonomiczny, żeby on potrafił podejmować decyzje, reagować na sytuacje i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A to wydaje mi się, że to jest takie trochę, trochę mm, pudrowanie e, sińca pod okiem, nie? Że tak, no niby jest dobrze, bo umiemy zrobić kinematykę, która się rusza i chodzi i tak dalej, i tak dalej, ale czy ona jest autonomiczna, to jeszcze nie powiemy.
Znaczy kinematyka to jedno, bo widać, że o dziwo dość sprawnie jako ludzkość przeszliśmy, czy przechodzimy tą drogę, w której ten robot zaczyna jakoś wyglądać, jakoś działać, coś umieć tak mechanicznie, tak patrząc na to.
Mhm.
Ale no sami jakiś czas temu próbowaliśmy się dowiedzieć, jak można kupić robota, nie? Takiego humanoide-, humanoidalnego. Upraszczając odpowiedź, nie da się. Znaczy da się, ale.
Tak, da się, ale w sumie nie powiemy wam, jak to zaprogramować. Da się, ale nie damy wam jednoznacznej informacji, ile to kosztuje.
Czyli tak naprawdę, żeby takiego robota sobie kupić, to z nim trzeba sobie wynająć wagon informatyków, czy tam programistów, nazwijmy ich, którzy tego, którzy, którzy tego robota ci oprogramują do pojedynczego bądź pojedynczych zadań.
<laughs> Także dokładnie. Może...
Więc jesteśmy bardzo daleko od punktu, w którym ten robot będzie umiał wszystko, aczkolwiek dużo inicjatyw ku temu się dzieje, czyli są jakieś takie inicjatywy agregujące te umiejętności.
Mhm.
Mówiliśmy o nich wcześniej, robi, robi takie inicjatywy między innymi Nvidia.
Mhm.
No i dopiero jak to zacznie jako tako funkcjonować, wszyscy będziemy wrzucać do jednego garnka i z niego czerpać, to wtedy te roboty humanoidalne będą się do czegoś nadawać.
Tak, dokładnie. A tak jeszcze, żeby zrobić mały smaczek odnośnie robotów humanoidalnych, to tutaj pokazujemy robota od Deep Robotics, który jest co prawda na kółkach, jest psem, ale on pokazuje możliwości kinematyki.
Mhm.
Możliwości kinematyki tego, tego robota, który w Boston Dynamics nazywa się Spot, a w sumie każdy, każdy praktycznie już producent robotów humanoidalnych zrobił swoją kopię.
Mhm. A ja dalej czekam. A ty podobno wiesz, a mi nie mówiłeś.
Ale nie powiem ci.
No dobrze.
<laughs>
Tramwaje bez szyn, czyli podobno przyszłość miejskiego transportu, czego totalnie nie rozumiem, ale o tym za chwilę. W chińskim mieście, którego nazwy nie jestem w stanie wymienić, zaprezentowano innowacyjny tramwaj poruszający się bez tradycyjnych szyn. Pojazd znany jako Autonomous Rail Transit jeździ na gumowych oponach po wirtualnych torach wyznaczonych przez czujniki wbudowane w nawierzchnię drogi. Dzięki temu eliminuje konieczność budowy kosztownej infrastruktury torowej. Może on zabrać trzystu pasażerów i osiąga prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jest zasilany bateriami, dziesięciominutowe ładowanie pozwala na pokonanie dwudziestu pięciu kilometrów. Dzięki braku fizycznych torów trasy tych pojazdów można łatwo modyfikować, dostosowując je do zmieniających się potrzeb miejskich. Co ty na ten temat sądzisz?
Eee, Pół, no to jest ciekawe. Ja sądzę, że to jest dość ciekawe, aczkolwiek to jest tu napisane, że jeździ on na, on po wirtualnych torach wyznaczonych przez czujniki wbudowane w nawierzchnię drogi, więc ta zmiana torów wcale nie jest taka prosta, no bo te czujniki trzeba zamontować po prostu gdzieś indziej.
Mhm.
Pytanie, ile kosztują te czujniki, nie? I co to są za czujniki? Czy to są zwykłe tagi R F I D, czy to są jakieś, jakieś skomplikowane mm, urządzenia? No nie wiemy, tego, tego mi trochę tutaj brakuje. No ale z drugiej strony chciałbym się przejechać takim tramwaju autobusem, bo to już wtedy...
No właśnie, i co jest ciekawe, pozwolę sobie tutaj wtrącić swoje trzy grosze, bo to ma już swoją nazwę. W Polsce to się kiedyś nazywało trolejbus.
<laughs> Tylko że, a jedno tutaj tak.
Tak, jeździło na kabelku.
<laughs> No właśnie, jeździło na kabelku, no i tutaj zgodnie z tym, co jest, jest zapisane, pojazd zasilany bateriami. To też nie do końca jest tramwaj, bo tramwaje nie są zasilane bateriami, tylko mają...
I właśnie, i użyłeś dzisiaj takiego świetnego sformułowania jak wiedza plemienna. To plemię, w którym to zbudowano, wymarło. Albo sobie poszło, albo się obrazili i nie powiedzieli im, że istnieje coś takiego właśnie jak trolejbus.
Okej. <laughs>
Albo że tramwaj, korzyścią z tramwaju jest to, że nie trzeba w nim wozić baterii, bo jest podpięty do prądu w sposób stały.
No właśnie, no właśnie.
Więc jakie to ma korzyści? Bo to ma minusy samochodu na prąd, posiada baterię, autobusu na prąd, bo posiada baterię, trzeba go ładować.
Autobusu na prąd, tak to nie? Mhm, mhm.
Minusy tramwaju, bo potrzebuje szyn, tylko one są inaczej zbudowane, ale koniec końców to też jest jakiś, jakaś forma prowadzenia tego.
Mhm.
Czyli właściwie
No, czyli właściwie...
plemię zdechło.
<laughs> Znaczy właśnie pytanie, bo tutaj tak, tak dość bójczucznie nazwane jest to tramwajem bez szyn, a realnie jeżeli to jest na gumowych oponach, po wirtualnych torach, powiedzmy, jeżeli byśmy zlikwidowali ten, ten człon wirtualnych torów, no to mamy autobusy na baterię, tak?
Ja wiem, ja wiem do czego to jest.
<laughs>
Teraz, teraz mnie tu zainspirowało. Myślę, że adekwatnym do tego, w sensie to jest ten tramwaj bez szyn jest tym dla tramwaju, co dla samochodu byłby elektryczny koń.
Mhm. <laughs> Okej.
Same plusy, żadnych minusów.
No, same minusy, żadnych plusów, okej.
Dokładnie tak.
<laughs> Ale e...
Możesz tego naładować, nawet myślę, że wiem, gdzie byłaby wtyczka.
<laughs>
I on nie musi jeść owca, tylko będzie sobie patataj, patataj, aż ci spatatajuje się gdzieś tam w polu.
tak, swoją drogą w jednym z ostatnich newsów pokazywaliśmy, albo nie pokazywaliśmy, nie, <laughs> to ja pokazywałem na LinkedInie, <laughs> konia z marchewek i nikt mnie nie polajkował.
Konia z marchewki. Mhm. Ja cię polajkowałem.
<laughs> Ale pokazywaliśmy, pokazywaliśmy, jak na spocie ludzie jeżdżą.
I Julia, miałeś dwa lajki.
Czyli insynuujesz, że to jest taki spot na baterię. <laughs>
Nie, insynuuję, że to jest nieoptymalne rozwiązanie.
Tak, też sądzę, że to jest troszkę nieoptymalne, no bo nadal jesteśmy, jesteśmy ograniczani jakąś szyną, jakimś torowiskiem. To jest chyba największym minusem tramwajów, no bo de facto to jest największy minus, tak moim zdaniem.
Mhm.
A jednocześnie jesteśmy niby, kurczę, na baterię, no to tak naprawdę autobus jest. No, autobus na baterię Solarisów dużo po Poznaniu jeździ takich. Przy moim mieszkaniu mają ładowarkę. To jest, nie wiem, co tu dużo powiedzieć. Najbardziej ciekawi mnie, jak yy, autonomiczne systemy dostarczania żywności poradzą sobie z takimi tramwajami, bo jak można zobaczyć tutaj zwykłe pociągi je pokonują.
W sumie pytanie, czy taki tramwaj może się wykoleić. Albo czy może driftować, nie? W sumie ciekawe.
No, ciekawe.
News numer siedem to chyba twoje, nie?
E, tak, news numer siedem. E, w ostatnim tygodniu, dokładnie szesnastego stycznia, e, odbył się siódmy testowy lot rakiety Starship firmy SpaceX. Co prawda, podczas testu drugi stopień rakiety eksplodował, ale jak ładnie.
Ale jak ładnie. No właśnie.
<laughs> Dokładnie. Tysiące jego szczątków spłonęło nad Karaibami na północ od Haiti, wywołując spektakularny widok na niebie. Przebieg misji. Dolny człon rakiety, znany jako Booster czternaście, pomyślnie wystartował i bezpiecznie powrócił na Ziemię, gdzie został przechwycony przez mechaniczne ramię zwane Mechazillą. No i to jest, to, to, to jest dla mnie najważniejsze, nie?
Mhm.
Czyli mamy chyba drugą, dru, drugą sytuację, w której ten Booster czternaście jest wyłapywany i, i, i z nim jest wszystko w porządku. Górny stopień rakiety Ship trzydzieści trzy doświad- doświadczył problemów z silnikami podczas wznoszenia, co doprowadziło do utraty kontaktu i jego zniszczenia.
No to też jest jakiś, jakiś wniosek, bo z tego co pamiętam, no przed y, jakimś sukcesem w starcie Starshipa trzy, trzy pierwsze lub dwa pierwsze eksplodowały i z każdego wyciąga, wyciągane były wnioski, więc tutaj zakładam, że też będą wyciągnięte wnioski.
Mhm. Jak pozbierają.
A to jak pozbierają i złożą.
Mhm.
Eee, no tak, no ale to zbliża nas tak naprawdę do, do sukcesu, jeżeli chodzi o komercyjne loty w kosmos.
Bo jak powiedział Musk, z tego co tu widzę, sukces jest niepewny, ale rozrywka gwarantowana.
Tak, no tym bardziej właśnie z takim widokiem.
No i widok był naprawdę spoko.
Eee, no tak, no i tym akcentem, tym newsem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy, zachęcamy do subskrybowania, do lajkowania i komentowania i do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Cześć.